Kurde, jaki piękny dzień. Zobaczcie na te drzewa. Zobaczcie na te gałązki. Co za piękny dzień, co za piękna scena. E,
Hej, masz jakiś problem?
no, tak, e, tak, no właśnie nie umiem e, wzorów matematycznych.
No a jaki?
Na przykład na Pitagorasa.
No to już ci tłumaczę. A do kwadratu plus B do kwadratu równa się C do kwadratu. Inaczej suma kwadratów boków przyprostokątnych równa się sumie przeciwprostokątnej kwadratów.
Aha.
Teraz już rozumiesz?
Dobrze, teraz już rozumiem. Dziękuję za pomoc.
No to nie ma za co. Kolejnym razem to od razu mów. A nie, że trzeba do ciebie podchodzić.
Dobrze. Dobrze, idę podziwiać nadal naturę. Wow, czy za piękne drzewa. Czy za piękne gałązki. Na szczęście opuścił mnie ten straszny gość.